Witam serdecznie. Pewnie wiecie, że LG oficjalnie ogłosiła, że zawiesza produkcję, czy zamyka produkcję swoich telefonów. No niezbyt fajna wiadomość i co jeszcze dziwne, w dniu, kiedy się dowiedziałem o tym, że zamykają produkcję telefonów, mój LG V30 dokonał żywota. Czyli mam teraz kamerę, obrócę. Całe szczęście, że kupiłem kamerę wcześniej. W każdym razie LG zdechło, byłem w serwisie, powiedzieli, że jakaś tam kość pamięci wysiadła. No i po prostu pójdzie prawdopodobnie na śmieci. Rozglądam się za innym telefonem, padnie chyba na OnePlusa. No a teraz mam kamerę, w sumie pierwszy raz ją używam. Podłączyłem sobie mikrofon zewnętrzny, bo strasznie wieje. Właśnie zrobię eksperyment. Albo nie. Nie będę kombinował, kiedy indziej. No i to jest właśnie kamerka. Jak ona? Panasonic. Panasonic. Zrobimy malutki zoom. W tą stronę. O. A to jest mój nowy rower. W sumie nie taki nowy, bo go zrobiłem już jesienią tamtego roku. Ci, którzy śledzą mój kanał na bieżąco, to już go znają. A ci, którzy nie znają, to im teraz zaprezentuję. To jest moja czwarta konstrukcja. Tradycyjnie, <laughs> jak wszystkie inne, zrobiony na podstawie tylko samej ramy, bo kupiłem na OLX-ie ramę plus koło z silniczkiem, a resztę już skompletowałem sobie sam, łącznie z baterią. Kupiłem obudowę na baterię, mieści się tam 70 ogniw i konfiguracja jest 10S7P. 20 amperogodzin, jest to na ogniwach Samsung 29E albo E29, już nie pamiętam. Ogniwa zupełnie nowe, nie jakieś tam z D-pakietu, zupełnie nówki. No i tak wygląda ten rowerek, taki można powiedzieć miejsko-trekkingowy. Ja już jestem w tym wieku, że raczej mnie nie rajcują jakieś ekstremalne wrażenia. Bardziej stawiam na wygodę. Rower jest, można powiedzieć, legalny, bo ma ten silniczek 250 W. Bateria nie przekracza 48 V. No dyskusyjna może być manetka. Gdzie ona tu jest? A tu jest manetka. Tu jest manetka, podobno nie wolno jej mieć. I taki zwykły, budżetowy zestaw. Ale jak na razie parokrotnie jeździłem, spisuje się fajnie. Kółka 28 cali na wąskich oponach, bo raczej po trudnym terenie nie będę jeździł, tylko gdzieś tam szosy, ewentualnie jakieś szutrówki, czy tam drogi leśne. No i tak się ten rowerek prezentuje.
Duże, duże, wygodne siedzenie, bagażniczek. Ja jednak preferuję bardziej rowery takie, które są wyposażone w to, co powinno być, czyli bagażnik, siodełko wygodne, jakiś bidon, wiadomo, jak się pić zachce. No i nóżka. Nóżka dla mnie to jest podstawa. Przybliżymy. No do takiego zoomu to powinien być statyw. No ale widać. Nóżka musi być, jak dla mnie. Oczywiście błotniki, lampka, pompka. Zamierzam, a no i oczywiście oświetlenie, zarówno z przodu, jak i z tyłu. I chyba kupię sobie jeszcze jakieś sakwy na ten bagażnik. Gdybym gdzieś jechał dalej, to wtedy sobie mogę jakieś tam rzeczy ze sobą zabrać. Czy nie wiem, takim zamysł miałem taki, żeby latem podjechać sobie nad morze i gdzieś tam przebiwakować noc nad samym morzem, gdzieś na wydmach. Także taki wtedy by mi się, takie sakwy by mi się przydały. A dlaczego jestem tutaj w tym miejscu? Tu jest takie miejsce opodal mojej miejscowości i zawsze mnie zastanawiało, jest taki kopiec dosłownie. Kopiec i drzewo. Nie ma liści, także wam nie powiem, co to jest. Nie wiem, czy to dąb, czy... Nie mam naprawdę pojęcia, ale on jest na takiej skarpie, takim kopcu, to normalnie wygląda jak jakiś kurhan. Nie mam pojęcia. To drzewo to też widać, że to, nie wiem, 100, może 200 lat, nie mam pojęcia. Ale nie rośnie od krótkiego czasu, tylko od dłuższego czasu. I to jest na takim właśnie dziwnym wzniesieniu. Tego tak nie widać. Ja widzę tutaj na wyświetlaczu, to zupełnie inaczej wygląda jak w naturze. Może obejdę dookoła. No i od razu testuję tą kamerę. Tu jest pięcioosiowa stabilizacja optyczna. No i chcę zobaczyć od razu, jak nagrywa. Strasznie szumi. Podejrzewam, nie wiem jak to wyjdzie na tym mikrofonie krawatowym, bo tylko nie mam tego zdechłego kota, tylko mam założoną gąbkę. Nie wiem, jak to wyjdzie z dźwiękiem, ale gdybym mikrofon obpiął, to na pewno by strasznie szumiało, bo jest okropny wiatr. No i tak to wygląda. Tutaj z tej strony to jest tak mniej widoczne, ale z tamtej jest taki dosłownie kopiec. Słyszałem takie plotki, że tutaj ktoś kiedyś kopał. No może i tak, bo tu jest takie wgłębienie w ziemi. Ktoś puścił plotkę, że tu jakiś rzekomo skarb jest zakopany. Bo w ogóle to kiedyś to był taki poniemiecki majątek. No tu już tam są nowe jakieś domy. Ktoś i to niedawno wybudował.
Ale tutaj był w ogóle taki majątek niemiecki, jakiś po prostu jakieś gospodarstwo rolne. Tutaj jeszcze z czerwonej cegły zabudowania, jakaś tam obora czy coś. Tam w oddali tak samo jest jakieś zabudowania. No są pozostałości, jakaś studnia jest taka głęboka z kamienia. Tylko teraz nie mogłem jej znaleźć. Jest studnia z kamienia taka zrobiona. No i tu były jakieś zabudowania, bo są gruzowiska. No i tak właśnie wyglądają te okoliczne moje miejscowości. A głównie przyjechałem właśnie ze względu na to, że od końca zimy, a początku wiosny to dzisiaj jest taki w miarę znośny dzień, chociaż jest te słońce. Generalnie to jest dość, dość chłodno i silny wiatr, ale chociaż jest słońce. I tak sobie pomyślałem, że pojadę, wypróbuję sobie kamerkę, skoro mi ten telefon zdechł. No i przy okazji tym, co nie widzieli, zaprezentuję swój rowerek. No i taka krótka, krótka wycieczka. Więc do następnego razu. Zapraszam na kolejne filmiki. Cześć.